Siemka podróżniku, a witam Cię w moim świecie fantastyki. Ja jestem Sonia i piszę książki od 13-14 roku życia, głównie w gatunku fantasy, ponieważ rzuciłam się na głęboką wodę i stwierdziłam, że stworzę sobie właśnie swoje uniwersum. I nie jeden kontynent, na którym wszystko się dzieje, tylko no, planetę właśnie z czterema kontynentami, pomijam jakieś tam wyspy, archipelagi, tak? I witam Cię w moim prowizorycznym na razie studiu, w którym postanowiłam dziś wyeksponować też swoje obrazy, które mają zasłonić <laughs> pokój, więc tak też tworzę obrazy tradycyjne, ale jestem także grafikiem, specjalizuję się oczywiście w grafice cyfrowej, jestem digital artystą i też mam swój pierwszy kanał bardziej artystyczny, na którym są speed paintingi moich ilustracji. Tak, mam zwierzątko i trudno mi nagrywać bez niego, więc będzie się tu przewijał. Tak, papuga, więc będzie ciekawie. Ale wracając. I tak, i mam, tak jak wspomniałam, swój pierwszy kanał. Tam zamieszczam oczywiście speed paintingi moich ilustracji. Głównie są to na razie bohaterowie właśnie z moich powieści. I też zapraszam Cię do oglądania, do komentowania, lajkowania. Zawsze to podnosi morale i po prostu chcę się robić więcej. Co następne? Co dalej? Jak już zauważyłeś, na kanale jest jedno opowiadanie, co ciekawe z gatunku science fiction. Jest to opowiadanie napisane na kurs pisarski i muszę przyznać, bardzo je lubię i dobrze się bawiłam pisząc je i tak właśnie dołączył do mnie mój pupil, więc jest okazja go zobaczyć z bliska. I jak od razu uprzedzam pytania, tak, jest to Ara Marakana i tak potrafi gadać. <laughs> Może powie od czasu do czasu halo, zobaczymy. Czy pomaga mi pisać? Szczerze, bardziej przeszkadza i jak widzicie już się tutaj zabiera za ogarnianie mikrofonu, więc będę musiała go czasami przepędzać. Mam nadzieję, że nie będzie za bardzo przeszkadzał. Jest atencyjny. Takie są papugi. Już zostaw. No. Wspominając, jest już jeden audiobook, krótkie opowiadanie, 30 minut i w takiej, chcę powiedzieć, strefa czasowa, <laughs> jeśli mogę tak powiedzieć, w obrębie czasu, będę wrzucała audiobooki. I kolejną powieścią, którą właśnie chciałabym Wam zaprezentować i też się pochwalić, bo muszę przyznać, że tak, Tipi, lubimy, tak? Jest Krucjata Krwi, którą napisałam Tipi.
No widzicie? To jest posiadanie papugi. Więc musiałam kupić, nie? <laughs> Musiałam kupić tego smyka. Krucjata Krwi. Jeszcze raz, od początku. Tipi, nie przeszkadzaj, pani nagrywa. No, patrz, zobacz, jakie fajne. Tipi, zabierasz show. Jak już widziałeś, na moim kanale jest jeden audiobook i co ciekawe z gatunku science fiction. Ja sama siebie nie podejrzewałam o opisanie właśnie w tym gatunku, ale jest to krótkie opowiadanie, które stworzyłam na kursie pisarskim i bardzo je lubię i jest fajne i ma zwroty akcji i ma tego podwójnego bohatera. I staram się właśnie te audiobooki, jeżeli już przesłuchałeś, jeżeli nie, serdecznie Cię do tego zapraszam i zachęcam. Będę starała się właśnie udźwiękowić, czyli jakieś szmery, jakieś puknięcie, no wiadomo, brzęki, nie brzęki, żeby to było po prostu fajne i przyjemne dla ucha. I kolejną powieścią, którą chcę przedstawić i zobaczcie, mam papierową wersję i to może wydawać się dosyć ciekawe, bo jest to Krucjata Krwi, która brała udział w mojej obronie magisterskiej. Ona tak bardziej wspierała ten główny projekt. I tą powieść napisałam, właśnie tak patrzyłam na datę, tam jest 2014, ale ja ją zaczęłam pisać wcześniej, na pewno będzie jakiś 2013, 12, kiedy wpadłam na pomysł właśnie Krucjaty Krwi. Tak, właśnie ptaszek odleciał. Kiedy wpadłam właśnie na pomysł napisania tej powieści, więc ona jest tak naprawdę no, już dosyć wiekowa. Przechodziła trochę zmian, była poprawiana i tak naprawdę planowałam mimo wszystko nadal ją poprawiać, w sensie przygotować do audiobooka, ale okazało się, że przez to, że planuję pokazać ją od razu po opowiadaniu, które jest na stronie, zaczęłam też ją poprawiać, więc ta wersja papierowa, to jest jeden z dwóch egzemplarzy, drugi egzemplarz jest u mojego przyjaciela, no będzie się różnić wersja audiobookowa. Oczywiście historia jest ta sama, bohaterowie są te sami, te same problemy, te same rozterki, ten sam cel, ale technicznie dużo się zmieni. Skrócone dialogi, czy powiększone, czy wiadomo, czy zmniejszone opisy, więc osoby, które mniej więcej zapoznały się z tą, mówię tutaj oczywiście o kręgu znajomych, zapoznały się z tą książką, no myślę, że zwrócą uwagę, że coś jest nowego, coś jest innego.
O czym opowiada Krucjata? A mianowicie tutaj już właśnie będziemy wchodzić do mojego też głównego uniwersum. I chętnie Wam zaprezentuję mój świat, tak pokrótce. Mam nadzieję, że to powitanie zachęci i przedstawienie Wam mojego świata, no właśnie, zachęci Was do tego, aby ze mną zostać na dłużej. Mój świat. No i witaj w moim świecie, w świecie czterech kontynentów. No, niezbyt oryginalna nazwa, ale wiadomo, o co chodzi. <laughs> Tak, mamy cztery główne kontynenty. Semurię, Ennurię i Gurdię i Matkę. I właśnie mit jest taki, że matka urodziła swoje trzy córki, ale dziś nie o tym, chociaż myślę, żeby porobić jakieś takie luźne wideo, w którym coś tam będę zdradzać, opowiadać, chociaż między innymi robię to na Twitchu, ponieważ streamuję, tak więc zapraszam serdecznie też na Twitcha od czasu do czasu, znaczy co 2 dni próbuję streamować i właśnie na Twitchu streamuję, rozwijając swój świat, ten tutaj, ale też piszę i chociażby właśnie poprawiam tam Krucjatę Krwi, którą szykuję na audiobooki, a także rysuję, chociaż mniej, bo właśnie jestem zajęta pisaniem. Wracając, dobra, jesteśmy w świecie kontynentów, no ale, a tak, papuga przyleciała, dzień dobry. I może wskoczyć na mikrofon, więc bardzo przepraszam za brzęk, bo już się szykuję. No usiądź. <laughs> Dzień dobry. Chodź, pokażemy Krucjatę Krwi naszym podróżnikom. I tak, tak jak wspomniałam, kolejnym audiobookiem będzie Krucjata Krwi. I od razu mówię, że to nie będzie jeden audiobook, 30 minut, tylko ja i tak będę rozbijała tą powieść na kilka rozdziałów. Ich naprawdę będzie trochę, bo sama powieść ma z 300 stron. I co ciekawe, i to nawet też pokażę, tak na szybko, o tak, ona nie ma rozdziałów. Ona nie ma rozdziałów, bo to jest właśnie ta jedna powieść, która... Tak, nie krzycz, nie walcz ze mną, Tipi. To jest ta jedna powieść, która nie ma rozdziałów, którą właśnie pisałam ciurkiem, ale właśnie na potrzeby audiobooka i chęcią rozbicia go na 30 minut będą rozdziały. Krucjata Krwi ma dwa etapy. Ten taki pierwszy, w którym poznajemy bohaterów tak naprawdę i trochę te wszystkie cele, z którymi się cel, z którym się borykają i problemy. A druga, moja ulubiona, przechodzimy w czas nagonki, ale to za chwilę wszystko wyjaśnię. Mam nadzieję, że krótko i Was nie zanudzę.
Akcja Krucjaty Krwi. Akcja dzieje się na matce, w tej wschodniej części i tak naprawdę to są takie trzy królestwa. Jest Tirmith, Verner i Vorno, które właśnie jest królestwem wampirów. I Krucjata Krwi opowiada o tym, że mamy do czynienia z upadkiem królestwa wampirów. Ono już nie istnieje. I obecny król, a tak naprawdę wcześniej książę, musiał uciekać w górę i tak naprawdę wychować się w nich. No i powziąć zemstę za to, że po prostu rasa wampirów została zdradzona przez ludzi, gdyż jego ojciec, król Nauritius, był świetnym dyplomatą i Tipi, przepraszam, ponieważ król wampirów Nauritius był świetnym dyplomatą i właśnie chciał pokoju z ludźmi. On chciał tych lepszych czasów dla swojej rasy, żeby była już bardziej poważnie odbierana. I podpisał z nimi pakt pokoju zwany Traktatem z Tymoriona. Ale król został zdradzony. Pakt miał być zasadzką, w której uśpiono czujność króla i wampirów, po czym właśnie te dwa królestwa z sojuszem z leśnymi elfami, co ciekawe, postanowiły, które przypłynęły wręcz z wysp księżycowych aż, zaatakowały Vorno i tak upadło królestwo wampirów. Oczywiście gatunek się rozpierzchł na wszystkie kontynenty, a sam książę uciekł w górę, żeby właśnie tam dorosnąć. I góry co nieco tutaj mu pomogły, ponieważ nazywają się, jak widać, Góry Tysiąca Grot, więc można się też domyślać, jakim labiryntem są dla ludzi i to jest jedna wielka zasadzka dla nich, dlatego tak trudno było im ów księcia po prostu znaleźć i dokończyć dzieła. I Krucjata Krwi rozpoczyna się tak naprawdę trochę w połowie tego, co nowy król sobie wyznaczył, ponieważ on już rusza na zdrajców, czyli na te dwa królestwa, na Tirmith i na Verner, a później oczywiście na Vorno, żeby odzyskać dom. Bo król Jadegon na początku szedł tymi wyżynami wschodnimi, zdobywając te mniejsze miasta, rozwijając wojsko, po czym ruszył właśnie na miasto Wonom, aby tam tą swoją główną siedzibę na początek zrobić. I kiedy zorganizował się, przegrupował, też dał sygnał na cały świat, że wampiry na nowo powstają, wtedy oczywiście te dwa pozostałe królestwa zrozumiały, że szykuje się wojna na nowo z wampirami. I Krucjata rozpoczyna się od tego, jak właśnie Jadegon rusza na Tirmith. Czy planuję napisać, znaczy myślałam o tym właśnie, żeby napisać trochę taką genezę, jak dorastał w górach, jak król dorastał w górach. Też myślałam o tym, żeby zrobić ten właśnie taki pierwszy etap, kiedy ruszył na wschód, właśnie atakując te miasta i też borykając się z mniejszymi, większymi bitwami, z ludźmi.
Ale tak ta krucjata główna krwi gdzieś powstała o wiele, wiele wcześniej. Jest takim pomysłem, zarysem, który rozwijałam i który też pomagał rozwijać mi tą rasę. Tak więc mam w takiej przyszłości plany, żeby... Gdzieś tam nawet zaczęłam pisać genezę, czyli to właśnie jak książę uciekł w górę i od tego momentu się to zaczyna. Moje wampiry. Słów kilka o rasie, bo wszyscy oczywiście wiemy, jak wyglądają wampiry. Nasza popkultura jest po prostu pełna przeróżnych filmów, powieści, komiksów. Od chyba najbardziej sławnego Zmierzchu <laughs> po no, klasycznego Drakulę z Gary Oldmanem, którego bardzo lubię. Znaczy chodzi mi o film, bo oczywiście jest książka. Mamy też nieco bardziej filmy akcji typu Blade, które też oglądałam i też bardzo lubię Blade'a. I w przypadku mojej rasy wampirów, właśnie rasy, ponieważ nie są to upiory, czy martwi, nie wiem jak to tak, którzy siedzą w ciemności, boją się światła słonecznego, bo tak ono je spali. Nie, u mnie jest to rasa, która wywodzi się z elfów. I pokrótce, elfy. Oczywiście mamy te główne elfy leśne, które są nieco bardziej bojowe i to one brały też udział w nagonce i to z nimi właśnie wampiry mają na pieńku. Są gwiezdne, taki odłam, który on jest właśnie bardziej pokojowy, oni są bardziej zajęci sztuką, nauką, nie są zainteresowani kompletnie konfliktami i tak naprawdę od całego tego spisku gdzieś tam byli daleko. I oczywiście są mroczne elfy, które również nie brały udziału w nagonce, bo one odwróciły się nieco już dosyć dawno od swoich braci, uciekły w ciemność. I właśnie, i to jest bardzo ciekawe, i tak uciekły w ciemność tak mocno niektóre z nich, że nastąpiła ewolucja gatunku. I tutaj właśnie trochę zdradzam, oj, przepraszam, trochę zdradzam Dertonamów, ale może kiedyś wyjaśnię, o co chodzi. I właśnie mroczne elfy ewoluowały <laughs> w wampiry, ponieważ tak mocno siedziały w ciemności, żywiły się osoczem tamtejszych zwierząt, które gdzieś tam przemykały. Mają bladą skórę, ale tylko dlatego, że nie wychodziły na światło tak często, jak powinny. I zresztą u mnie wampiry nie boją się światła słonecznego, ono nim nic złego nie robi. No, owszem, unikają tego głównego żaru, tego południowego słońca, bo mogłoby je poparzyć, no ale wtedy po prostu robią sobie siestę.
Niektóre z nich lubią czosnek, nie mają z tym problemu. I tak, i to też jest dosyć ciekawe, że u mnie wampiry owszem piją krew i również tworzą nowe wampiry poprzez ukąszenie, bo mają tą truciznę w swoich kłach. Ale też chciałabym dodać, że one mogą jeść ludzkie jedzenie, jednakże nie daje im tych właściwości odżywczych, tak jak innym gatunkom, tak między innymi jak ludziom. I tak naprawdę przez to normalne jedzenie no nie są w stanie przetrwać, muszą pić krew, bo ich żołądek jest po prostu do tego przystosowany. Zjedzenie zwykłego posiłku wiąże się często z niestrawnością i można uznać, że układ pokarmowy, który wampiry posiadają, to jest trochę właśnie ten spadek po przodkach, ich tych mrocznych elfach i w ogóle elfach, który został, można to porównać do naszych ósemek w uzębieniu albo wyrostka robaczkowego, kto co woli, <laughs> na tej zasadzie. Więc oni mogą jak najbardziej jeść, ale robią to czasami po prostu bardziej ze względów smakowych, z skutkami ubocznymi niestety, niż ze względów odżywczych. Więc niestety muszą się żywić krwią. I też jest troszeczkę tak, że ta ludzka elfia jest nieco silniejsza, podkręca ich umiejętności, które mają po elfach, czyli oczywiście zwinność, szybkość, siła, chociaż w tym przypadku bardziej to właśnie król odziedziczył większość tych zdolności i też właśnie te białe włosy, które są charakterystyczne dla mrocznych elfów, co właśnie postawiło go na piedestale tego, że on jest najsilniejszy, najmądrzejszy, najzwinniejszy i właśnie ten wybraniec został królem. Bohaterowie. Nie będę tutaj roztkliwiała się nad hierarchią, nad rodami. Stwierdziłam, że to może zrobię później, tak z ciekawości, żeby coś objaśnić, kiedy pojawią się po prostu już audiobooki. Ale tutaj mam właśnie portrety swoich bohaterów. Na dole są inspiracje, tutaj próbuję zasłonić, ale tak, o, może tak. I właśnie tu mam króla, to jest jego oblubienica, Omren, mentor i oczywiście 6 generałów. Tutaj jest inne ilustracje, które stworzyłam, herby. Tutaj będę musiała pozamieniać pewne nazwy, ale to powiem o tym później. Tipi, co ty robisz? <laughs> Przyleciał. No chodź, chodź. No. Nastąpiło cięcie, przepraszam, ale papuga mnie tutaj zaczepia. I tak. Te portrety wykonałam właśnie na ten pierwszy kanał i można się z nimi zapoznać, jak powstaje, jak rysowałam. Tak więc bardzo zachęcam też do subskrybowania tego pierwszego kanału, na którym pojawiają się moje ilustracje. Teraz nieco zwolniłam właśnie ze względu na audiobooki, ale myślę, że oczywiście coś się będzie pojawiało prędzej czy później.
Nie oszukuję i nie będę tutaj kłamać, że postanowiłam wspomagać się trochę sztuczną inteligencją. I mając te portrety, postanowiłam stworzyć kilka ilustracji. Właśnie chciałam je umieścić w audiobooki, żeby się przewijały jakieś slajdy, ale stwierdziłam, że na razie jest za dużo z tym pracy i musiałam pozostać przy jednej ilustracji. Oczywiście na pierwszy ogień poszedł król. No i muszę przyznać, że sztuczna inteligencja wykonała tutaj dosyć ciekawą robotę, ponieważ wrzuciłam jego portret, kazałam wygenerować na tle zamku gotyckiego i muszę przyznać, że wygląda zarąbiście. <laughs> Legitnie, legitnie. Ale poszłam o krok dalej. Ilustrację, czyli tą ilustrację z królem, postanowiłam nieco ruszyć i tutaj no muszę przyznać, że pomogła mi w tym moja koleżanka Sandra, która jest motion designerem i bardzo jej za to dziękuję. I wiem, że ogląda i Sandra, bardzo Ci za to dziękuję i masz milion czekolad ode mnie. Tak, papuga mi tu cały czas lata, więc przepraszam za te <laughs> niedogodności. Więc tak, Sandra, jeszcze raz bardzo Ci dziękuję i jak tylko będzie ta właśnie okazja wygenerowania, chociaż mam niebieskiego generała tutaj wyżej, ale będzie więcej tych bohaterów, z pewnością będzie ich więcej, więc one będą się przewijać, ale właśnie marzył mi się taki splash art dla audiobooka, ruchomy, żeby po prostu też umilić samą wizję. Nie chciałam robić samej okładki Krucjaty Krwi, chciałam, żeby po prostu coś fajnego się pojawiło i mam nadzieję, że wygląda to, bo dla mnie wygląda to naprawdę, naprawdę mega. Tak więc jeszcze raz dzięki, Sandra, i myślę, że będziemy robić dalej. <laughs> Mam nadzieję, że nie zanudziłam <laughs> Was. Tak, Tipi też. Że nie zanudziłam Was i uwaga, uchodzi na mikrofon, tym przedstawieniem świata, kolejnego projektu, który się pojawi. I tak jak wspominałam, audiobooki będą takie na 30 minut, no z minutami do przodu, do tyłu. Postaram się je udźwiękowić. Będzie splash art od Sandry, ruchomy splash art oczywiście. Papugi nie będzie niestety, ale może pojawi się w innych moich takich filmach, kiedy będę coś objaśniała. Tak więc zapraszam Was naprawdę do słuchania Krucjaty. Na początku, na samym początku pojawi się taki, o może też pokażę tutaj, pojawi się taki prolog, o jak widzicie, i on jest krótki, on jest takim, tutaj właśnie się coś się kończy, jest krótkim utworem, jest to trochę taka rymowanka, taki wierszyk, właśnie bajka o dwóch wampirach, która Opisuje to, jak powstał król, nie? Jak się pojawił król, o co musiał walczyć, żeby nim zostać. I to jest właśnie taka bajka, która jest mówiona dzieciom do snu, przez ich rodziców oczywiście. I ja ją, ten prolog wrzucę osobno, aby nie był połączony z rozdziałem. Tak więc jeżeli ktoś będzie chciał, przesłucha go, jeżeli nie, nic się nie stanie. Czy on jest ważny? Właśnie i tak, i nie. Jest tam to po prostu taki easter egg, który dotyczy głównej Krucjaty Krwi, właśnie rozdziałów, powieści, ale też nie jest on jakiś taki ważny, aby zapamiętać go i pamiętać. Tak więc dlatego postanowiłam rozdzielić prolog od rozdziałów. I będzie ich trochę, nie oszukujemy Tipi, tak? Będzie trochę tych rozdziałów, bo sama książka ma te 300 stron, trochę tego <laughs> jest. Ale zachęcam do zapoznania się z moimi wampirami, moją wersją wampirów. Mam nadzieję, że przypadnie Wam do gustu, bo ja kocham tych bohaterów. Oni mają swoje rozterki, problemy, tak jak my. Mierzą się też z uczuciami. To nie są właśnie takie zimnokrwiste bestie, pijące właśnie ludzką krew. Bywa brutalnie, ale bywa też, mam nadzieję, że są wzruszki. Więc mam nadzieję, że spodoba Wam się, że przybędzie też więcej osób, które będą chciały się zapoznać z tą powieścią. No i co? I zapraszam. I mam nadzieję, że wyczekujecie tak naprawdę pierwszego rozdziału. Ja już jestem, no, na trzecim. <laughs> Znaczy tak, poprawiam i tworzę Wam już trzecią wersję. Trochę to niestety trwa ze względu na to, że potrzebuję czasu, aby pewne platformy mi się właśnie odnowiły, aby mogła dalej, dalej pracować. Dlatego przepraszam, że tak długo czekacie, ale myślę, że jest warto, więc zapraszam!